Tarotowy Kącik Amelii, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam Was dzisiaj, kochani, na czytanie, jakie wydarzenie czeka na Was w najbliższej przyszłości. Wydarzenie, czyli coś, co się wydarzy dla Was. Przygotowałam trzy grupy do wyboru. Pierwsza, druga, trzecia. Wybierajcie. Grupa pierwsza. Jakie wydarzenie czeka na Was w przyszłości? Grupa druga i grupa trzecia. Tak jak z Wami rezonuje. Trzecia, druga i pierwsza. Zaczynamy od grupy pierwszej. Grupa pierwsza, witam Was bardzo serdecznie. Położymy przy świecy. Niech się magia zadzieje. Główna energia. Wydarzenie, które na Was czeka. Coś, co się wydarzy. Jaka rada? Dostaniecie wiadomość. List. Wiadomość, dokument, jakiś mail, tekst, tekst, jakiś kontrakt, komunikacja. Ktoś ym, wyśle Wam wiadomość, ym, ale to jest niejednostronna, czyli będzie czekał na odpowiedź. Zaproszenie lub zaproszenie do rozmowy lub zaproszenie na jakieś właśnie wydarzenie, bo ja się pytam konkretnie, tak mi przyszło do głowy właśnie dzisiaj, o wydarzenie, czyli ktoś Was zaprosi lub będziecie rozmawiać o jakimś wydarzeniu z kimś, o jakimś spotkaniu, coś będziecie planować. Merkury, czyli planowanie, rozmowy, taki konkret. Komunikacja, ekspresja, czyli to będzie konkretna rozmowa o tym wydarzeniu, które, na które zostaniecie zaproszeni lub Wy chcecie kogoś zaprosić. No, taka wiadomość, super. Co tarot? Trójka buław, giermek buław, siódemka kielichów. To jest takie, że albo czekacie na tą wiadomość, na to właśnie, co się wydarzy, być może już jakiś czas, wyglądacie tej wiadomości, albo jest tak, że sami planujecie coś, coś wam w głowie świta, jakiś plan. Więc albo czekacie na, na, na czyjś odzew, albo sami macie ochotę się odezwać. Jakaś podróż też jest pokazana. I ta propozycja przychodzi. Porozmawiajmy. Giermek buław. Zadziałajmy. Nie tyle roz, porozmawiajmy, czyli mm, to nie jest takie klikanie w nieskończoność, yy, na przykład w tym sensie, że rozmowy w internecie, tylko zadziałajmy, zrób, zróbmy coś. Jest siódemka kielichów, to yy, To świadczy o tym, że jest dużo możliwości. Jak już będziecie o tym rozmawiać, to okaże się, że można to załatwić na różne sposoby. Czyli to wydarzenie, które do Was idzie w najbliższym czasie, to jest propozycja od, od kogoś. Ktoś Wam zaproponuje coś lub Wy komuś i zacznijmy działać w tym kierunku. Giermek monet przy trójce buław. No jest jakaś propozycja. To nawet y, może być tak, co dla niektórych z Was, że mm, ktoś Wam zaproponuje, y, może ja za Ciebie zapłacę, albo y, no nie wiem, tak mi przyszło do głowy, że to się wiąże też z propozycją jakąś finansową, czyli ktoś y, na przykład będzie chciał Wam ułatwić tą podróż, to wydarzenie, które właśnie, o którym będziecie rozmawiać. Ktoś będzie chciał Wam ułatwić. Pustelnik. Ten ktoś na Was czeka. Tak to wygląda, że albo czeka na dogodny czas, żeby o tym z Wami porozmawiać i wygląda tego, bo, bo czuje się bez Was samotny, lub Wy po prostu mm, wyglądacie kogoś. O, dosłownie. Tak rezonuje z Wami albo tak. Ja to bardziej czuję, że ktoś czeka, a że Wy tak jakby, jeżeli ta propozycja wyjdzie od tego człowieka, to Wy powiecie, okej, dobra, działamy, chcę, niech się zadzieje, niech to po prostu się wydarzy. O. I, i tutaj będzie taka reakcja, no czekałem na to. Ta, ta lampa była zapalona. Jest giermek buław i dziewiątka kielichów. Spełnienie marzeń, czyli po prostu będziecie coś organizować. Super to wygląda. Tu jest piątka monet i królowa kielichów. Te możliwości, które się będą właśnie podczas planowania tego, tego wydarzenia zadziewać, zapełnią Wam Wasz brak emocjonalny. Mhm. Dosłownie tak się pokazuje, że tutaj jest ktoś, kto y, y, będzie robił wszystko, żeby, żebyście, y, żebyście się nie odczuły, nie odczuli, nie byście, żebyście się nie czuli samotni. No, to jest ktoś, kto być może też się tak czuje, z, taką, z takim uczuciem do Was wyjdzie. Sprawiedliwość, no. Będzie równowaga, czyli to tyle dostaniecie, ile dacie. No, czyli śmiało w to iść. Jaka rada? To jest szansa na miłość. Na miłość, na sympatię, bo nie zawsze to jest, to będzie wydarzenie w relacji romantycznej, w przyjacielskiej, w rodzinnej również, ale to jest szansa, tam się pojawia szansa na miłość i szóstka mieczy. I przy okazji mm, odejdziecie od problemów, od kłopotów, czyli dwa w jednym. Ta, ta miłość, która do Was zmierza, ta przyjaźń, ta sympatia pozwoli Wam y, tak jakby podjąć decyzję, że w relacje, w których jesteście na przykład i są problematyczne albo jakieś sytuacje, żeby zostawić za sobą.
Jest wieża i król mieczy. Już tak zajrzałam głębiej, ale jeżeli jest taka sytuacja, że tam się ktoś, coś wam się rozwaliło, jakaś relacja, być może ktoś obiecywał, nie dotrzymał słowa. Jest król mieczy, czyli ktoś, kto tak jakby dba o swoje, jest ta wieża. To, to jest szansa, to, to wydarzenie, które będziecie planować i wyjdziecie naprzeciw do tego człowieka, da wam właśnie szansę na miłość. Powiem wam tak szczerze, bo to się pytam o radę, że to już jest czas dla was. Jest dziesiątka buław, ponieważ już jesteście coraz bardziej zmęczeni czymkolwiek, nawet tym klikaniem może w nieskończoność, czymkolwiek. Jesteście w życiu zmęczeni, być może tą wieżą, która runęła przy tym facecie, przy tym, przepraszam, nie facecie, to może być mężczyzna, kobieta, ktokolwiek. I jest, tutaj jest król monet, czyli już czas na to, żeby wejść w relację z kimś, kto jest po prostu stały, z kim się, z kim się buduje. Czyli jakie wydarzenie? No wydarzenie, spotkanie. Jest reakcja, jest akcja, jest reakcja i będziecie o tym rozmawiać. To będzie komunikacja taka mm, żywa. O, czyli nie tak, że ktoś będzie się zastanawiał i może, tylko wejdzie w to. Wy lub ta osoba. I pięknie to wygląda. Ja trzymam za was kciuki, żebyście się po drodze gdzieś nie rozmyślili. I zapraszam grupę drugą. Grupa druga, witam serdecznie, też przy świecach. Jak najwięcej magii w życiu. Główna energia. Wydarzenie. Rada. Ktoś się bardzo spieszy. Ktoś się bardzo spieszy, ktoś, kto, um, ktoś chce się z wami spotkać, chce wam y, tak jakby przekazać, y, że wpadł na jakiś pomysł, y, że coś odkrył. Jest mu, jest mu spieszno, jemu lub jej. To też może być tak, y, że ktoś po prostu ma jakiś, coś wymyślił, co jest związane z wami. Słońce, no. To jest dobry plan, to jest dla was spełnienie, ale to jest, to jest bardzo dobra energia. Ktoś się spieszy, żeby wam coś po prostu po- powiedzieć, przekazać yy, i tym samym yy, zaistnieć w waszym życiu. To jest planeta Merkury, czyli yy, róbmy to jak najszybciej, temu człowiekowi się spieszy, ale, yy, ale z sensem. No. Ktoś bardzo chce właśnie zaistnieć w waszym życiu i ma jakiś plan, tak to czuję, ma jakiś plan związany z wami. Taki moment eureka, okej, mogę to robić właśnie z nią lub z nim.
Jest dziesiątka kielichów, ósemka buław, piątka kielichów, trójka mieczy. To może być tak, słuchajcie, że to wydarzenie to będzie tak, że ktoś będzie chciał was gdzieś wyciągnąć. Dosłownie. Ktoś wpadł na taki pomysł, że jesteście piątka kielichów, trójka mieczy, czyli druga grupa, jeżeli to z wami rezonuje. Jesteście w energii żalu. Hmm, przeżywacie coś, jakąś, nie wiem, porażkę, jakiś żal, rozpamiętujecie na przykład przeszłość. No, coś, coś tam, coś, coś poszło nie tak, jesteście rozczarowani i przeżywacie to. Coś mielicie w głowie, w sercu. Siódemka kielichów, ósemka, dziewiątka mieczy. Może, może już tak zajrzałam, ale może było tak, że otworzyliście się na jakieś możliwości i z tego wyszła taka trudna energia, czyli ym, było otwarcie i może było za dużo tych możliwości, albo to nie o takie możliwości w życiu chodziło. Jest ten smutek. I tutaj ktoś bardzo się spieszy, żeby, żeby wam właśnie powiedzieć, że słuchaj, chcecie gdzieś wyciągnąć, ósemka buław, zróbmy coś. Zróbmy coś razem, yy, nie wiem, nie tyle porozmawiajmy, ale po prostu konkretnie zróbmy, jedźmy gdzieś, jakiś projekt stwórzmy, albo po prostu typowo wycieczka, dziesiątka kielichów, ktoś tak jakby po prostu ym, przyjaciel, albo ktoś z rodziny, ktoś, y, kto ma pomysł, jak wam pomóc, chce to zrobić, bo tak jakby widzi, że to jest na chwilę, że w momencie jak was wyciągnie, to jest ta dziesiątka kielichów. To spełnienie emocjonalne dla was jest, ale teraz jesteście w energii żalu. Piątka mieczy, no bardzo taka kiepska energia tu jest. Znaczy w sensie kiepska, że trudna, naprawdę. Już nie będę zaglądać, ale tak jakby właśnie ktoś się otworzył na możliwości, a nie wiem, a ta druga strona w ogóle tego nie doceniła. Już to zostawmy, ale to wydarzenie to, to powiem wam szczerze, że jest pokazane tak, że nawet jeżeli jest ta ósemka mieczy, wy nie będziecie chcieli wyjść z tej norki, tego żalu, to ktoś, ten ktoś, kto ma taki plan i wie, że to jest możliwe, to spełnienie, czyli w momencie jak gdzieś wyjedziecie, zaczniecie, zaczniecie coś robić, coś po prostu faktycznie tworzyć, to zapomnijcie o tym. Ten ktoś wie, że to jest możliwe. To nie odpuści. O. Nawet jeżeli przez chwilę będzie w tej ósemce mieczy, czyli co tu robić, bo wystawiacie na przykład taki opór, bo chcecie jeszcze pozostać w tej energii, to ten ktoś wie, że, że to jest, to jest energia, w której jesteście tylko na chwilę. Dlatego chcę wam, chcę wam pokazać to działanie.
Król mieczy. No nie odpuści ten ktoś. O. Ma taki plan, także po prostu wysłuchajcie. Zapytamy o radę. Ósemka denarów i paź buław. No, Wszechświat też mówi, że na te, na, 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 na te żale, na płacze, na tą energię hmm, piątki mieczy, czyli taki, że nawet jeżeli przyszło wam, przyszłoby wam do głowy walczyć tutaj o kogoś, to jest taka walka, gdzie nie ma wygranych. No to rada jest taka, że ta praca, czyli to działanie, to jest najlepsze, co możesz dla siebie zrobić teraz. Że później, jak już dasz się w to wciągnąć, bo się dacie w to wciągnąć, to sami zaczniecie tak jakby po prostu działać więcej, proponować więcej. Czyli to jest po prostu ten, ten ktoś ma bardzo dobry pomysł. Takie wydarzenie do was idzie po prostu, że, żeby was tak jakby przymusić troszkę do działania, żeby wam pokazać, że to jest dla ciebie dobre, zajmij się czymś. Mhm. Transformacja. No. I w momencie, jak właśnie jak to zrobicie, to spojrzycie na to wszystko już inaczej, że um, może faktycznie jakiś taki żal był, bo, bo tak, bo coś się wydarzyło, ale, ale dobrze zrobiłam, że wyszłam z tego. I spaść buław, dwójka buław. I zaczną się otwierać tak jakby mm, inne możliwości, całkiem inne, to już jest całkiem inna energia. Mhm. Takie czytanie. Dziękuję bardzo i zapraszam grupę trzecią. Grupa trzecia, witam serdecznie. Kamyk też przy świecy. Sprawdzimy główną energię. Wydarzenie. Jaka rada? Wydarzenie y, związane y, z waszym domem lub wydarzenie w domu. Dom, y, rodzina, y, bezpieczeństwo, prywatność, stabilizacja, komfort. No tak się pokazuje, słuchajcie, jakieś wydarzenie w domu związane z, wasi, z, was, z waszą rodziną, najbliższą lub z przyjaciółmi, które, osoby, które uważacie za rodzinę. No. Niespodziewane to będzie i zachwyci was. Czyli na, na dobrą sprawę, no nie spodziewacie się właśnie, że coś takiego się wydarzy, że będziecie y, y, zachwyceni i też będzie w was y, taka myśl, że to nie zdarza się często.
Mhm. Dużo miłości. To może być tak, że w swoim domu rodzinnym lub wracacie na przykład do swojego domu, albo no w jakiś sposób spędzacie czas, spotykacie kogoś, w kim się zakochacie lub ktoś, kto się zakocha w was. Jest ta miłość pokazana. Ale też to też może być tak, że, że będzie dużo przyjaźni, dużo miłości takiej wzajemnej. Ale jest, słuchajcie, no i tak pokazuje się intrygują, intrygująco, że ktoś, ktoś was zachwyci, coś was zachwyci i to będzie niespodziewane. Może się wiązać z miłością, jak najbardziej, albo z przyjaźnią, albo z takimi dobrymi uczuciami. dziesięć kielichów, as kielichów i tu jest trójka buław. I to jest, powiem wam, że taka energia, że faktycznie tak jakby miłość szła, przyszła. To wydarzenie, które, na, które będzie niespodziewane, yy, przyprowadzi do was kogoś, kto przyjdzie po prostu z ofertą miłości. To jest, to jest przed wami. Na razie jest tak, że to zmierza. To po prostu zmierza. Widzicie? O, ja wam tutaj pokażę. To jest przed wami, dosłownie. Czyli z, śmiało mogę powiedzieć, że y, to wydarzenie, które do was idzie w najbliższej przyszłości, to jest miłość. Miłość, przyjaźń, sympatia również może tak być, że po prostu znajdziecie bratnią duszę. To może być przyjaciółka, ale mo- może być ktoś, kto, y, kto wam chce dać w miłość. Trójka buław. To będzie się działo. Będzie się działo, czyli y, tak jakby nie spodziewacie się tego, że y, podczas jakiegoś działania właśnie związanego z rodziną, nie wiem, jesteście na przykład, wracacie do jakiegoś domu, y, w którym mieszkaliście kiedyś, no tak jak to z wami rezonuje, czy po prostu w mieście, w którym jesteście, może wyjedziecie do cioci albo do wujka, być może ktoś przyjedzie tam do was, y, trudno mi powiedzieć, ale tam to jest związane z domem, ze stabilizacją i z komfortem, czyli będziecie w swojej strefie komfortu, nie wychodzicie poza, przychodzi do was miłość. No, ktoś was tak zachwyci. I gdzieś jest taka energia, że podświadomie czekacie właśnie na kogoś takiego. Ta osoba pokazuje się, że owszem, idzie z, z miłością, ale to jest człowiek, który działa. Czy buławy? Działa, działamy. Nie czekamy, nie wyglądamy, nie zastanawiamy się, co zrobić, tylko działamy. No. Jest, to jest rycerz y, pentakli i czwórka kielichów. No. Tak jakby po prostu ktoś przychodzi do was, nie tyle wy do kogoś, ile ktoś przychodzi do was.
I tak jak chyba w pierwszej grupie powiedziałam, że już czas, to y, u Was jest podobnie, że y, może jest tak właśnie z tą rodziną, słuchajcie, że, ta, że rodzina będzie Wam kibicować, że to jest, że to jest dobre, co do Was idzie, że ten ktoś, kto przychodzi z ofertą miłości, to jest właśnie to jest ten sukces. No dosłownie pokazuje się, że rodzina, przyjaciele, osoby wokół Was będą Wam mocno kibicować, bo, bo Wy też tym czekaniem na miłość jesteście zmęczeni. Tak się pokazuje. Koło fortuny. No zmieni się coś. I to jest, i to jest niespodziewane. Jest też koło fortuny, które mówi o tym, że to są czynniki zewnętrzne, czyli nie do końca macie na to wpływ. Macie na to wpływ i jak wy na to zareagujecie i czy przyjmiecie tą miłość, czy nie. Owszem, na to macie wpływ, ale na te czynniki zewnętrzne nie do końca. To się po prostu zadzieje. To się zadzieje, a jak wy, co wy z tym zrobicie, to już jest właśnie wasza decyzja. No, ale takie wydarzenie idzie i tarot, powiem wam, że troszkę jest taki tajemniczy, intrygujący, o, tak bym powiedziała, ale coś takiego się wydarzy. A rada jest mag, dwójka mieczy. Mm. I tutaj też pokazuje, że czas dla was, czas takich, takiego zastanawiania się, mam coś robić, nie mam coś robić, czy w tą stronę, czy w tą stronę, to już tak jakby po prostu odchodzi w dal. Już ten czas się kończy. Teraz przychodzi czas maga, czyli kogoś, kto ma życie w swoich rękach. Decyduje o sobie i to, owszem, to do was przychodzi, bo wy prawdopodobnie manifestowaliście, wizualizowaliście i to dlatego do was przychodzi ta oferta miłości. Ale teraz przychodzi ten czas, żeby wyjść z tej energii czekania i, i rozkminiania być może. Dlaczego to nie przychodzi, a jak przyjdzie, to co ja z tym zrobię? Cokolwiek, dwójka mieczy. Teraz jest czas maga, czyli tworzenia. Król kielichów pięknie siedzi. No, no idzie do was uczucie. Amelia siedem trzy kropka tarot małpa gmail kropka com, adres do mnie, jeżeli ktoś ma ochotę na czytanie prywatne, piszcie, będziemy robić, będziemy się zastanawiać. Jeżeli macie jakieś problemy, jestem tutaj dla Was, także bardzo się cieszę, że piszecie do mnie komentarze, bardzo się cieszę, naprawdę, odpowiadam na wszystkie. Jestem z Wami szczera w tych komentarzach, bo czasami jest tak, że proszę o kontakt i piszemy ze sobą maile, jeżeli są jakieś treści kontrowersyjne również. I dziękuję za Waszą szczerość. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia.